Cześć.
Hello.
Mam ciekawostkę od Sofii, bo wszyscy wiemy, że istnieje coś takiego jak black metal. Black czy black się mówi?
Black metal.
No właśnie.
Black metal.
To wszyscy wiemy, że to istnieje, ale mało kto wie, że istnieje coś takiego jak?
White metal, czyli chrześcijański metal.
No właśnie, wiedzieliście o chrześcijańskim metalu? White metal?
Warto obczaić.
Ale i co oni robią? Na przykład śpiewają o Bogu?
Tak, dokładnie tak.
I, i takim głosem.
No. Nie, obczajcie sobie. Bardzo, e, bardzo spoko sprawa. E, jeżeli ktoś po prostu jest e, mocno wierzący, a kocha metal, warto.
Jestem naprawdę w szoku. Właśnie nie wiem, co powiedzieć. Ale że... Boże, kocham cię!
Trzeba... <laughs> Trzeba...
Tak?
Tak.
Pomagam!
Tak.
Nie zabijam!
Tak.
Nie cudzołożę!
Tak. Czekaj.
Tak! O, masz niskie rejestry.
Mm, da się.
Wow.
Tak. Nie, no nie, nie jestem w formie, ale potrafię growlować czasem.
Ale nieźle.
Zdarzy mi się.